Ale to, co usłyszeliśmy od, od pana wójta, od pana przewodniczącego, to jednoznacznie potwierdza nas, że jesteśmy w miejscu wyjątkowym. Jesteśmy w gminie i społeczności, którą Państwo reprezentujecie, e, która jest nietypowa swoją aktywnością. Dużo z panem starostą, z panami komendantami podróżujemy po, po Małopolsce, widzimy różne gminy, różne zbiorowości, ale Państwo jesteście jacyś inni. Państwo chcecie więcej niż, niż wasi sąsiedzi. Ja nie mówię o tych bezpośrednich, ale tak, nie, nie, nie chcę nikogo obrazić, przepraszam, ale, ale porównuję Państwa do e, w sposób pozytywny. Statystyki to tylko dowód, że, e, że to, co mówię, jest materialnie potwierdzone. Natomiast to, co by chciałbym Państwu życzyć, to oprócz tych prostowanych zakrętów, które jakoś wspólnymi siłami udaje nam się zrealizować, chociaż na marginesie mówiąc, to Państwo te drogi macie już chyba dawno wyprostowane. Mówię o tych drogach takich, które, które Państwo żeście sobie wytyczyli, bo tylko przy, przy prostej drodze widać cel, a Państwo ten cel macie jasno określony. Więc życzę Państwu, abyście tylko tak trzymali jak do tej pory. Realizujcie to, co już dawno Pan Wójt z Panem Przewodniczącym, Państwo radni określiliście dla swojej gminy. I chciałbym Państwu życzyć tego, abyśmy taką rodzinę małopolską umacniali, abyśmy się wspomagali, a w ten sposób będziemy tworzyć sobie i lepsze miejsce i do życia, i do nauki, i do pracy, i bezpieczne może bez tych tablic trafo, które, jak Pan Wójt nam powiedział, zostały gdzieś zniszczone. Ale potrafimy z tym również i walczyć, i, i przeciwdziałać. A Kościół jeszcze nie odnowiony do końca, no więc życzę księdzu proboszczowi również, żeby i to dobro się w parafii wydarzyło.
Liczę, liczę na ciebie, ojcze.
<laughs> Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, pozwólcie, że jeszcze słowo. Pan marszałek był nieobecny mimo zaproszenia, za co przepraszał, na oddaniu boiska sportowego w Żegocinie do użytku. Panie marszałku, czeka na pana, czekało do tej pory na pana podziękowanie za to. Chcę serdecznie podziękować jeszcze raz i proszę przyjąć ten upominek od nas, niech przypomina panu dobroć, którą pan przekazał.
Dziękuję bardzo. Trafi w dobre, wyeksponowane miejsce. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, to jak co roku czas podsumowania, ale też czas, czas planowania. Mamy świadomość tego, jak duży zakres pracy za nami, ale mamy też chyba wszyscy świadomość tego, ile jeszcze pracy do wykonania. Nie odbywałoby się to na pewno tylko i wyłącznie z pomocą pana marszałka, powiatu, zarządu powiatu, starosty. Nie odbywałoby się tam, gdzie ta pomoc nie byłaby możliwa. Żeby była pomoc, musi być inicjatywa. Ta inicjatywa niesłabnąco jest. Ta świadomość tego, że możemy wspólnie zrealizować coś, co pozostaje tutaj na miejscu, materialnie, służy Państwu. To szereg inicjatyw, o których powiedział Pan Wójt. To inicjatywy gminne, ale i inicjatywy powiatowe wspierane przez gminę, inicjatywy wojewódzkie wspierane przez gminę. Proszę Państwa, to są materialne, namacalne efekty tego Państwa zaangażowania. Dziękuję za to serdecznie, za ten miniony rok. Dziękuję Panu Wójtowi, dziękuję Panu Przewodniczącemu, Radzie Gminy, dziękuję radnym powiatowym, którzy wspierają mnie i pilnują, żeby gmina Żegocina była na mapie powiatu widoczna, zauważalna i dostrzegana. I myślę, że możemy dzisiaj powiedzieć, że w tym mijającym roku podjęliśmy niejedną inicjatywę, która owoce przynosi i te owoce będą trwały. Życzę, Szanowni Państwo, takiego szczęścia, takiej dalszej dynamicznej pracy, takiej efektywności i tego, żeby to dobro, które dajecie tym ludziom, bo przecież pracujemy wszyscy dla tych ludzi, żeby ono było skutecznie konsumowane, ale dla Państwa też prywatnie życzę, dla Was, nie tylko reprezentowanych przez Was urzędów czci i godności, ale również dla Waszych bliskich. To, żeby to dobro, które wyświadczacie swoją działalnością, żeby do Was zwielokrotnione wracało. Bardzo serdecznie wszystkiego najlepszego na ten nadchodzący rok Państwu życzę.
Zanim połamiemy się opłatkiem, posłuchajmy tego, co wydarzyło się w nocy dwa tysiące dziewięć lat temu. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie.
W ten wyjątkowy dzień pomódlmy się za siebie wzajemnie, za naszych bliskich. Pamiętajmy także o ludziach cierpiących, samotnych i dalekich od Boga. Udziel naszej wspólnocie daru miłości, zgody i pokoju. Niech te święta przeżywane napełnią nas głęboką radością i nadzieją. Ciebie prosimy. Błogosław nas i te opłatki, którym będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemne życzenia świąteczne. Panie, Ty nam, Ty sam nauczyłeś nas tego, aby w znaku przełamania się chlebem dzielić się z innymi, a zwłaszcza potrzebującymi miłością, życzliwością i pokojem. Obdarz więc nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili ojcowską Twą dobroć przez Chrystusa, Pana naszego.
Szczęśliwego roku nowego, nowonarodzonego. Niech to słowa wesoł będzie, że nas przyjął po kolędzie. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królowała, królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królowała, królowała.